Dzień dobry, tu Mirek Burnejko i witam ze słonecznej Kalifornii. Witamy w biurze firmy Transparent World, gdzie nie ma nikogo, nie było tu nikogo już od dawna. O, sobie tutaj kotarki, pyk, pyk, pyk. Dzisiaj w tym jakże krótkim odcinku chciałem się z Tobą podzielić jednym pytaniem, które bardzo, bardzo pomaga, szczególnie w takich sytuacjach, jakie są obecnie, które stosuję już od dawna. Nie ja wymyśliłem to pytanie, natomiast działa świetnie, zaraz pokażę. Z jednym małym twistem, więc musimy wejść do naszego biura nagraniowego. To jest coś ciekawe, tu nie widać, że to jest biuro, ale to jest biuro. O, pyk. Hop, a tutaj. I swoją drogą też zastanawiamy się, co zrobić z tą ścianą. Pojawiło się wczoraj parę fajnych pomysłów, natomiast dalej nie wiemy, co zrobić tutaj. Te studio nagraniowe też niedługo będzie nie do poznania, bo zaczęliśmy proces powolny, bo w tej chwili jest ciężko, jeżeli chodzi o kwestię, żeby ludzie tutaj byli, coś robili, natomiast pracujemy nad tym, żeby troszeczkę to wszystko przerobić, aby to było takie full studio do różnych rzeczy, więc mam nadzieję, że to się uda. Więc pytanie, tak, pytanie. To jest pytanie, które się pojawia często w materiałach Tima Ferrissa. Też to jest pytanie, które sobie zadawałem przed przejściem do innej kariery, potem przy przejściu do firmy Microsoft i wiele razy. To jest to pytanie, czyli co najlepszego i najgorszego może się zdarzyć? Weźmy sobie przykład. Zmiana kariery. Jesteśmy w branży X i myślimy o tym, żeby pójść w branżę Y. I teraz to, co bardzo pomaga, to zastanowienie się, dobra, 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 Mireczku, <laughs> ty łobuzie jeden, ty słuchaj mnie tutaj. Co się może stać najgorszego, gdy zmienię karierę? No okej, dobra, zarabiamy w tej chwili na przykład 5000, zmienimy karierę i to spadnie do zera i to jest najgorszy scenariusz, nie będę mieć jak żyć, nikt mnie już nie przyjmie do innej pracy. Okej, to mamy tutaj, hop. To jest, co się może stać najlepszego? No w sumie najlepsze, które może się stać, to kariera się super uda i będzie wszystko super leciało i będę dużo zarabiać i mało pracować i będę się rozwijać i będzie wszystko fajnie leciało, ale będzie super. O, i to jest wow. I teraz w rzeczywistości jest mniej więcej tak, że te skrajne przypadki rzadko się zdarzają. Ekstremalnie rzadko, więc dobrym pomysłem, żeby nie popaść w paranoję, jest to, żeby tak patrzeć na 75%, czyli tu mamy, załóżmy tutaj 25, tu mamy 25, czyli tutaj, okej, dobra. Największa szansa jest to, że się wydarzy coś pośrodku, czyli nie będzie tej tragedii. Zawsze, gdy coś się nie uda, to mogę pójść i wrócić do obecnej pracy albo zrobić cokolwiek innego. Ta opcja też się prawdopodobnie nie uda, bo gdy zmieniamy karierę, trzeba mieć troszeczkę czasu, żeby to wszystko wystartowało, więc to będzie gdzieś tutaj. Nie ma tragedii, mogę wrócić. W najlepszym wypadku będzie wszystko się rozwijało lepiej niż teraz. Ok, czyli czy to jest dobra decyzja? No tak, tak. To, co jeszcze sobie warto zrobić w takim wypadku, to spojrzeć taki mały eksperyment myślowy, gdy mam 80 lat i patrzę na to decyzję, leżąc na łożu śmierci, czy to była dobra decyzja i czy jej żałuję, czy nie. No nie, no zmiana kariery jest zawsze ciekawą decyzją. Nawet jeżeli się ta sytuacja nie uda, to będę mieć o czym opowiadać wnukom. A, zmieniłem karierę, albo chciałem zmienić karierę.
Więc to jest bardzo dobra decyzja. Bardzo dobra decyzja, którą powinniśmy podjąć jak najszybciej, właśnie w takim procesie myślowym, pod warunkiem, że to się zgadza w tych rejonach. No dobra, Mireczku, ale to jaki ma związek z tą obecną sytuacją? Już pokazuję, proszę bardzo. O. Dobrze, więc weźmy sytuację, kwestię wirusa. I tutaj jest ważny element, dodajemy nasz wpływ, czyli mówimy o sytuacjach, które się dzieją na świecie. Bardzo istotne, czyli w tej chwili wszyscy żyjemy w obecnej rzeczywistości, nieważne czy jesteśmy chorzy, czy nie jesteśmy, żyjemy w sytuacji, gdzie kwestia wirusa nas bardzo dotyka. I takie zadanie myślowe, które mam zrobić, dobra, jaka jest najlepsza sytuacja? Taka ekstremalnie najlepsza sytuacja w tej chwili. No sytuacja jest prosta. Jutro wirus wszędzie ginie, nie ma tego wirusa, znaleźliśmy szczepionkę, która jest bardzo prosta i bardzo łatwa i jutro wszyscy są zdrowi, wszystko wraca do normy, gospodarka ożywa, super, okej. Jaka jest najgorsza sytuacja, jaka może się wydarzyć? No, najgorsza sytuacja jest taka, że gospodarka upada, wszystko się dzieje źle, rządy upadają, wojny, wszyscy umierają. To jest takie najgorsze. Natomiast znowu, gdy będziemy patrzeć w tych rejonach, zaczniemy popadać w paranoję. Albo w jedną, albo w drugą stronę. Ta jest bardziej bezpieczna, więc znowu 75%, 75%, ok? Ta sytuacja też nie, bo gdybyśmy założyli, że jutro będzie wszystko super, no to pewnie dzisiaj byśmy inaczej zaczęli działać, pewnie byśmy zaczęli jeździć gdzieś samochodami, wychodzić z domu. Nie chcemy tego, chcemy, żeby było bezpiecznie. Natomiast gdy weźmiemy sobie ten zakres, czyli załóżmy, dobra, sytuacja się naprawi w najlepszym wypadku za jakieś 2-3 miesiące, wszystko wróci do normy, gospodarka zacznie powoli ożywać. Tutaj mamy sytuację najgorszą. Załóżmy, że ten wirus będzie jeszcze trwał do sierpnia, września, nie będziemy mogli wyjść z domu, będą jeszcze większe obostrzenia, potem wirus zmutuje, będą jeszcze kolejne obostrzenia i będziemy siedzieć w naszych domach na przykład przez następne 3 lata. Okay? Mało prawdopodobne, ale załóżmy ta nasza granica. I teraz kwestia jest tego, co ja mogę zrobić? O, to jest te pytanie, które mogę zrobić. Czyli co ja mogę w swoim obecnym czasie zrobić, żeby to naprawić? No, osoby, które znają się na kwestiach chorób, którzy się znają na kwestii wirusów, na pewno mogą pomagać, żeby znaleźć rozwiązanie. Inne osoby mogą oczywiście śledzić te wszystkie informacje i panikować, co w tej chwili nie jest nikomu potrzebne. Natomiast to, co możemy zrobić, to zastanowić, dobra, mamy najgorszą sytuację, najlepszą sytuację. Co ja w tej chwili mogę robić, żeby nieważne, która opcja wypadnie, czy ta, czy ta, czy coś po środku, bo prawdopodobnie będzie to gdzieś tutaj, gdzieś na tej linii. Nieważne, co wypadnie w tej kwestii, ja mogę cokolwiek robić. Czyli dobra, załóżmy, będę siedzieć 3 lata w domu. Najgorszy wypadek. Okej, to co ja w tej chwili mogę zrobić, żeby jakkolwiek działać? No na pewno muszę dbać o swoje zdrowie, czyli muszę uprawiać sport w domu, jakkolwiek muszę dodać codziennie jakąś kwestię sportu. Muszę jakoś się rozwijać, muszę pomyśleć, żeby zarabiać online. Jeżeli zarabiam online, zarabiam zdalnie, super, jeżeli nie, no to może coś wypadałoby dodać, ok? Jeżeli mamy kwestię, że to się po 2-3 miesiącach rozwinie, no to dalej, znowu, dobrze byłoby mieć zdrowe ciało, żeby zdrowe ciało i zdrowy umysł, żeby dobrze działać, więc sport jakiś, znowu kwestia jakiejkolwiek nauki, kwestia Pracy, jeżeli pracujemy, mamy teraz możliwość pracy, to dalej pracujemy, się rozwijamy i tak dalej, i tak dalej. Jak widzimy, pewne rzeczy na tej granicy są dość spójne. Znowu, gdy odrzucimy te kwestie związane z paranoją, to wtedy mamy dość skończoną ilość rzeczy, które możemy zrobić. I to jest rzecz, która pasuje wszędzie. Nieważne w którym aspekcie, cokolwiek przechodzimy w danej chwili naszego życia, zawsze warto rozpatrzyć, co najlepszego, najgorszego może się stać, uciąć ekstrema, których prawdopodobieństwo jest bardzo małe, że się wydarzą, ale nigdy zero. <laughs> Pamiętajmy o tym. I zastanowić się tutaj, największe prawdopodobieństwo w tych granicach i znowu, u każdego to i to będzie inne. Tak? Bo to znowu, każdy ma troszeczkę inny obraz świata i pamiętajmy, żeby to po prostu dobrać pod siebie. Więc tak, ja w tej chwili wracam do kwestii związanych z pracą. Za chwileczkę mamy rekrutację osoby na stanowisko program menadżera do Mazuko i osoby na stanowisko profesjonalny słuchacz podcastów do Akademii. O, więc biorę się za przesłuchania i widzimy się za chwilę. Dobrze, i mamy to, więc jestem właśnie po rozmowach i nowa osoba dołącza do Akademii, więc będzie nas ósemka w tej chwili, więc tutaj w tej chwili jest nasz piątka, proszę bardzo. Tu ostatnio dołączył Damian i dwie osoby się w tej chwili przechodzą przez proces onboardingu i nowa osoba tutaj też dołączy niedługo. To szczegóły wkrótce i też zatrudniliśmy w końcu pierwszą osobę do Mazuko, która będzie zajmowała się tym projektem, rozwojem tego projektu, więc my z Damianem dalej bardziej kwestia kapitałowa i bardziej kwestia organizacyjna, natomiast szukamy odpowiednich ludzi, więc Chmurowisko ma cały zarząd, Mazuko Finance Grzegorz prowadzi, to jeszcze czeka, natomiast też pracujemy nad tym, żeby troszeczkę ruszyło i Akademia AI ma już też nowego człowieka, który dołącza do zespołu. Tak więc to tyle. Czasami zapominamy wszyscy, ja też zapominam czasami, że w chwilach, gdy jest dobrze i w chwilach, gdy jest źle, to tylko mamy wpływ na to, co my robimy w danej chwili. I tak jakbyśmy chcieli wiele rzeczy naprawić globalnie, tak jakbyśmy chcieli wiele rzeczy naprawić lokalnie, to po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo cały świat jest ekstremalnie skomplikowany. Kwestie gospodarcze, kwestie finansowe, kwestie religijne, kwestie edukacyjne, kwestie światopoglądowe, te wszystkie rzeczy się ze sobą mieszają. I zmiana jednej rzeczy, nawet chcemy, żeby było inaczej, żeby ludzie nie wchodzili do lasów i tak dalej, po prostu ludzka natura działa jak działa i to było budowane przez <laughs> wiele lat, żeby takie coś powstało jak powstało. I po prostu największą rzecz, na którą mamy wpływ, to to, jakie decyzje podejmiemy sami i co zrobimy w danym momencie. I staram się o tym przypominać, bo też mam chwilę czasami, że się czuję gorzej, że coś idzie gorzej. Czasami mam chwilę, że się czuję lepiej, gdy coś idzie lepiej. Natomiast zawsze, nieważne czy jest lepiej, czy jest gorzej, mamy wpływ tylko na to, co robimy w tej chwili, jakie podejmiemy decyzje. I te cały czas myślenie o prawie najgorszej sytuacji, prawie najlepszej i co my możemy zrobić, żeby przy jednej, przy drugiej opcji przetrwać. I gdy startujemy jakiś projekt, patrzymy na to największe możliwości, największe straty, co jest pośrodku, jakie są korzyści, co możemy zrobić i czy będziemy tego żałować, gdy będziemy starzy.
Jeżeli czegoś nie będziemy żałować i będzie to fajne przeżycie i fajna rzecz w naszej historii, to czemu tego nie spróbować? Tak więc dziękuję, pozdrowienia z naszego pustego biura i jak zawsze do zobaczenia nie jutro, ale kiedyś. Pa!